Halo, halo, dzień dobry, good morning, salam alejkum po arabsku. Witam w drugiej części recenzji hotelu Lazuli. Tutaj mamy bary, taka część bardziej przybasenowo-morzowa. Tutaj możecie spędzić miło czas, pijąc kawkę, herbatkę, drinki do wyboru, do koloru. Obsługa przemiła. Mamy listę koktajli, mamy napoje w formie jakichś tam właśnie owoców w wodzie, pomarańcze, nie pomarańcze, cola i tego typu rzeczy. Dzisiaj jest dosyć duży wiatr, więc nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać tam z tego morza, bo wieje. Ale zaraz wam pokażę, jak wygląda morze, jak wyglądają leżaki. Póki jeszcze nie są tak obłożone, żebyście mogli sami stwierdzić, jak to wszystko wygląda. Także już idziemy dalej. I tak oto wygląda tutaj część typowo plażowa. Z każdej strony, z prawej, z lewej mamy parasolki. Już wam je pokażę. O tak wyglądają. Przełączę się na przednią kamerkę. O. Jeszcze nie zajęte są te. O. Tak się prezentuje plaża. No trzeba przyznać, że ten piasek to nie jest taki piasek idealnie przepiękny, jak gdzieś tam było w krajach, bym powiedział, bardziej południowej Afryki czy środkowej Afryki. Tutaj na północy mamy raczej ten piasek taki bardziej żółtawy, żwirkowaty, z dużą ilością kamieni. O, tu popatrzcie jeszcze raz, tak się prezentuje miejsce do wypoczynku. A tutaj mamy takie molo, można tak powiedzieć. Mostek, tak o mniej więcej długości 100 metrów i tam jest kilka możliwości zejść na snurkowanie. Zaraz wam też pokażę. Idąc w prawo wzdłuż plaży, idziemy mniej więcej tak. Zobaczcie tutaj, ile jest kamieni. Także warto mieć ze sobą klapeczki, a już koniecznie trzeba mieć buty do wody, jeżeli zamierzacie w ogóle wchodzić do tej wody, bo możecie się spotkać z ostrymi kamieniami, z jeżowcami, z kawałkami rafy, no wszystko, co was może poranić. Ja miałem okazję być na snurkowaniu i gdzieś tam o kawałek rafy kolanem zahaczyłem. No i lekki taki urazik mam, ale dosłownie leciutki.
Tam dalej, idąc w prawo od plaży przy hotelu Lazuli, mamy drugie takie molo. To już oczywiście nie należy do tego hotelu, ale można tam też podejść. Generalnie jeśli chodzi o spacery, można iść w prawo i w lewo, nie ma czegoś takiego, że jest jakiś totalny zakaz. Nie wiem, jak daleko <laughs> dojdziecie, ale można sobie takie spacerki brzegiem tutaj Morza Czerwonego robić. Natomiast to, co chciałbym powiedzieć a propos czystości. Na plaży hotelowej, stricte hotelowej, jest czysto. Jeszcze raz wam pokażę tutaj, jak to wygląda. O, tam mamy już teren hotelu Lazuli, jest git. Natomiast niestety idąc dalej, nawet tutaj, ile ja przeszedłem? Z 50 metrów, zobaczcie. Od razu się pojawiają śmieci, kartony, jakieś takie woreczki foliowe, no wszystko tutaj po prostu jest. I nie jestem w stanie kompletnie tego zrozumieć, bo przecież tu, tak jak słyszycie, wiatr wieje i to wszystko przenosi się do środka, do oceanu. No popatrzcie. Dramat po prostu, dramat, dramat, dramat. I tak po prostu to wygląda dalej, dalej i dalej. Dobra, pokażę wam teraz drugą część od strony tej lewej, jak wygląda, jakbyście chcieli pójść na spacer. Witam z lewej części strony plaży hotelu Lazuli. Tak to, słuchajcie, wygląda. Tutaj bardziej, bym powiedział, takie skaliste wybrzeże. Tak to się prezentuje. Także jeszcze raz to powiem, niezbędne są po prostu buty do wody. Niezbędne. Bez nich się po prostu nie da. Jeśli chodzi o jakieś życie w Morzu Czerwonym, tu przy plaży, możecie znaleźć naprawdę bardzo fajne rybki kolorowe, żółte. Był nawet wąż morski, była płaszczka. Wszystko wam to pokażę na kolejnym, trzecim nagraniu, już bardziej z wody. I tam mamy ten most i dzisiaj mamy czerwoną flagę, czyli zakaz wchodzenia do wody. Jak widzicie, nikt nie wchodzi z powodu tego kurczę wiatru. Tak to się prezentuje. Idę teraz na mostek wam pokazać, jak to wygląda z perspektywy mostku. Może coś będzie lepiej tam widać. Tak oto się to prezentuje z perspektywy mostku. Ale dzisiaj naprawdę niemiłosiernie wieje. Wczoraj już tak nie było. No ale niestety.
Takie to już uroki. Dodam jeszcze, że jestem w kwietniu na pobycie. I to nie ma znaczenia tak naprawdę, bo myślałem, że może cały czas tutaj tak wieje, ale są dni kompletnie bez wiatru, a są takie, które wyglądają właśnie tak. No i tutaj możecie sobie snurkować. Zobaczcie. Albo tam oczywiście z brzegu. A tutaj mamy też zaraz zejście z mostku. Tutaj mamy takie zejście jedno z mostku i tam dalej jest drugie zejście. Z drugiej strony tak to się prezentuje. Bardzo Wam polecam snurkowanie w tym hotelu, generalnie w tej wodzie, bo piękne rzeczy można zobaczyć pod wodą i to właśnie tuż właśnie przy plaży nawet. Także zapraszam do trzeciej części recenzji, tam będzie już typowo życie podwodne, no to już nagrane kamerą wodoodporną. No, tutaj mamy to zejście, to Wam pokażę jeszcze to zejście. O. Tak się to prezentuje. Jeszcze na sam koniec zrobię nagranie z samej końcówki tego molo. I jeszcze jeśli chodzi o snorkeling właśnie tutaj z tego pomostu, to warto snurkować w lewą stronę od hotelu, bo tu jest więcej rybek, więcej rafy niż po prawej stronie. Po prawej też jest, ale tam jest więcej taka, bym powiedział, piaskowa. O, tutaj mamy akurat stronę prawą, jeszcze raz wam pokażę. Także po prawej słabsza, no chyba że pójdziecie tam na ten mostek daleko, nie? To tam też będzie inaczej. Ale dzisiaj naprawdę nie dość, że wieje, to jeszcze te fale dodatkowe są ogromne. Ja, tu nie trzeba komentować, wszystko widać, nie? Ale tak jak mówię, to nie jest tak codziennie. No i tu jest koniec tego mostku. I tak to się prezentuje. Tutaj też jest zejście do wody. Ale dzisiaj z uwagi na te fale i na czerwoną flagę jest zamknięte. Tam na dole możecie sobie schodzić. Też wrzucę wam w trzecim filmiku to nagranie stamtąd, jak to wygląda z perspektywy wody, spod wody. Dzięki za uwagę, tyle. Nie wiem, czy w ogóle mnie było słychać. Do zobaczenia w kolejnych relacjach. Pa!